Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Aktualnie jesteśmy na Miedzyniu, czyli na dzielnicy, na której znajduje się Pumptrack i właśnie dzisiaj na niego zmierzamy. Jest Robercik, który aktualnie nie ma roweru.
Dobry.
I no, załatwimy zaraz dla niego rowerek od innego ziomeczka.
Mam miesiąc ponad.
No, a teraz lecimy na Pumptrack się spotkać, bo jest Wojtas, którego jeszcze nie widzieliście na tym kanale. Jest Mikro, czyli ten ziomek, który był na Fordonie, najmłodszy, no. Może kojarzycie, jak oglądacie filmy. Więc zostawcie subika, lajka, komentarz. I co, widzimy się na pump tracku, jak już tam dojedziemy i dojdziemy, więc elo. Właśnie dojechaliśmy na Pumptrack. Jest Mikro, przedstaw się, możesz coś powiedzieć.
Siema.
Teraz idziemy po rower dalej.
Dobra, a ty?
Siema.
<laughs> Co chcesz powiedzieć, bo ciebie jeszcze nie było.
Jestem super goatem S K R Giga Chat.
To jest największa psycha w Bydgoszczy.
I najniższa psycha w Bydgoszczy.
Jaka najniższa?
No najniższa. Najniższy człowiek w Bydgoszczy.
Aha, <laughs> a ty jesteś, nie jesteś niższy?
Nie, on jest wyższy o dwa centymetry.
To zmieszczę się, zmieszczę się, bo muszę to porównać się.
Zdejmuj kask.
O. Nie, możecie w kaskach.
Nie.
Dwa karły się mieszą. <laughs>
Czekaj, ty. Ale on jest rok młodszy ode mnie.
O, widać.
Dobra, Woj- Wojtas, Wojtas niższy, ale dobra, już tutaj, już tutaj rośnie, trochę dorasta, tak. Więc no, będziemy coś jeździć, coś nagrywać, więc to zaraz jak już będziemy jeździć, nie? On robi trik, on robi trik. Musisz zrobić trik. Yo, one foot. Dobra, widzowie, ogólnie jesteśmy po pół godziny prawie czekania na rower.
Dobra.
Ale jest, jest yy, N S Majesty wzięto od słynnego pana Szymona. No, no i co, jedziemy na Pumptrack teraz już pojeździć. Bo właśnie teraz jechaliśmy po ten rower, Robercik smacznego, bo już zapiekaneczkę. No, no i co, co mogę tu dużo mówić? Widzimy się, jak będziemy barspinki już kręcić, nie? Dobra, to do zaraz. No jeszcze chciałem wam powiedzieć, że teraz już od tego czasu yy, Strzegomia będę jeździł z hamulcem. O, tutaj jest założone.
Nie mam kasku.
I... A, i on nie ma kasku. To jest pedał i jeździ bez kasku. A ja jeżdżę w kasku. Grywam cię. Yo. To jest najlepszy streetowiec w Bydgoszczy. Dobra, tylko, tylko pleban, tylko pleban go przebije. Zaprezentuj bara. No. Dawaj. To się kameruje. A. Replay, replay. Dla widza, dla widza. Pomyśl, że zrobisz to dla widzów teraz.
Yo, <laughs> ale siadło, siadło. I tak, i tak ładnie jak na to, że z bomby, dobrze. Jedziemy na Pampiego. Pozdro. Dobra widzowie, ogólnie jesteśmy już przy Pumptracku. Już za rogiem. Legendarny bydgoski spot to jest. O, jacyś gołci tutaj są. Robert jest debilem, wiecie.
No to wiem, ale ile czasu?
Dużo.
Czemu tak długo?
Spytaj się Roberta. Pozdrów, chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę i tatę.
Dobra, jakieś Sigma przyszło. A ty chcesz, Robert, kogoś pozdrowić? Robert, chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam cię, Marcel.
Dzięki, dobra.
I pozdrawiam Nadię.
O, lecą. Najmłodszy pociąg w Polsce. Najniższy pociąg. Yo! Ej, to był najniższy pociąg w Polsce!
Naciągnąłem. Pablo, totalny goat, robi bara, bo jest Sigmą. Mam to, on już to czuje, on już to czuje. Co za gość! Zrobił bar spina! Brawo! Siup, ale styl! Zbliżenie i piękny no foot!
Teraz robi T R Graba. Wojciech wykminił footplanta. Yo! Oj! Send it, send it! Dawaj, be, be.
Wyślij to w górę! No foot.
Dobrze, to dawaj. A ty?
A ja stoję.
Zrobi czy nie?
Nie, nie zrobię.
A.
A co zrobię?
Yo!
Ale on tą lewą nogę tak mega bardzo wypycha, a prawą tak mniej.
Tak fajnie to robi, tak szpagatowo, nie?
Ale ja.
Teraz ty, dobra, dawaj. Kolejny no-fucik. Dobra, chłopaki lecą pociąg. Idę się dobrze ustawić. To jest idealny moment, żebyście dali lajka. Yo! Nice! Yo! Ależ oni polecieli teraz. Dobra, oni robią no foot one hand. Yo! Oj! <laughs> Oj!
Że nagrałeś Wojtasa, to są dwie. Widzowie, to największy spococh, bo jestem spocony. Teraz nagrywam Pablo i Roberta, jak robią bary.
Perfekcyjne. Co za goście. Patrzcie, ten w, nie, w różowej bluzie fioletowej jest fajny. Ten w czarnej też. To bo, w sensie tej. Nie, o ty pi.
Ten odcinek idzie. Dzisiaj będzie. Yo.
Dobra, chłopaki przymierzają się do bara. Ciekawe, co z tego wyjdzie, czy się w ogóle wywalą. Ale to jest przymiarka dopiero, nie? Co jest? Przymierka i od razu? Co jest z pierwszej? Co za ludzie? Powiedz coś do kamery.
Jest.
Z pierwszej, nie?
Tak. I banalne to.
Banalne, najłatwiejsze.
Numer pierwsze próby, proszę Państwa.
Najłatwiejszy trik na świecie.
Znaczy miało być przymiarka, ale siadło. Dobra, widzowie, ogólnie teraz znajdujemy się na hopce. Na mini, na mini spocie naszym.
Wojtasa.
U Wojtasa, tego ziomeczka tutaj.
Siema.
I no i budujemy sobie. Znaczy dopiero w sumie zaczęliśmy to budować od paru dni. Raz na jakiś czas się tu przyjedzie, nie? Teraz coś budujemy. No i no, nie mamy za dużo sprzętu, ale coś powstaje. Co ty, Wojtas, chcesz powiedzieć o tym spocie?
No to mamy taki plan, że pierwsze robimy tu treningówkę.
No.
Czekaj. Tu ma być fajny kąt, ale też żeby wysoko wybijało, ale nie wdupcało.
No to nie jest takie w sumie małe, jak może wam się wydawać.
Później mamy plan zrobić tu taki trochę stolik, jak na tym, jak na jumpboxach, na skateparkach trochę.
Jak stoję, no to to jest takie.
I tu chcemy zrobić taki stolik, a później na lądowanie. Yy,
Czekajcie, pokażę wam, jak to stąd wygląda.
tu mamy muldę, tu mamy pompę,
Może nie jest to duże, ale na barspinka chyba dobre.
tu mamy muldę, tą pompę, wybicie. Musimy lądowanie zrobić.
Nie ma za dużej filozofii, trzeba pracować.
No.
Dobra, więc widzowie, może coś poskaczemy na tym, a jak nie, no to zobaczycie się, jak już będziemy się żegnać.
Dobra, siema.
Albo efekty końcowe.
Pablo leci.
Widzę, ogólnie powiem wam, że ta hopka serio spoko jest mała, ale jest naprawdę fajna. Teraz Wojciech coś robi. Yo, Oldzik! Roberto. Ej. Dawaj, dawaj.
Trika! One hand! Pablo, trik o nazwie nie wiem co, ale wiem, że zajebisty. On teraz...
Wojtas robi teraz transfer na moim rowerze. Dawaj, dawaj. Yo. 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 Ogólnie kończymy ten odcinek. Hopka naprawdę bardzo fajna jest. I no nieważne. E, ogólnie kończymy ten odcinek, jak mówiłem, zostawcie suba, lajka, komentarz. I Robert, coś chcesz powiedzieć?
No i
I tyle.
Fajna hopa, fajnie, że nie kopałem, nie?
jeździcie za nim.
Tak? Rob, ogólnie bardzo szacunek dla tego ziomeczka, on to rozpoczął tą hopkę. To od ciebie też szacunek.
No, ja kopałem wszystko, tak?
No, no i to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych, siemano.
Wiadra nosił. Siema.